Dzień dobry, witam serdecznie. Krzysztof Malczewski, Polska Siatkówka Masters i Amator. Witam spod zamku Bąkowiec z ośrodka Morsko Plus, który znajduje się w Zawierciu. Jesteśmy po pierwszej edycji Jurajskiego Volley Pikniku w siatkówce plażowej cztery razy cztery. Chciałbym podziękować marszałkowi województwa śląskiego, staroście powiatu zawierciańskiego oraz prezydentowi miasta Zawiercia za patronaty i wsparcie tegoż wydarzenia. Dziękuję również gościom z tych urzędów przybyłych na zakończenie turnieju, rozdanie nagród i pokaz Bractwa Rycerskiego Ziemi Ogrodzienieckiej i Grupy Konnej Dextarius. Dziękuję firmie Aluron, Jurajska, Wiejra Cafe, Polska Liga Siatkówki, Śląski Związek Piłki Siatkowej, Stowarzyszenie Przyjaciół Miasta i Gminy Siewierz. Dziękuję bardzo również firmie Morsko Plus za udostępnienie obiektu, za wsparcie organizacyjne oraz techniczne wydarzenia. Dziękuję bardzo uczestnikom, którzy przybyli do nas z całej Polski, tak jak i na Jurajski Volley Piknik, tak na Jurajski Bieg Charytatywny dla Oliwki. Dziękuję bardzo drużynie z Ukrainy, która przybyła na siatkarskie zmagania. Było niezmiernie miło mi Was spotkać, było niezmiernie miło być w Waszym towarzystwie. Dziękuję Wam bardzo za przybycie, dziękuję wszystkim za wsparcie i zaangażowanie się w ten projekt. Jurajski Volley Piknik dwa tysiące dwudziesty drugi w przyszłym roku. Dziękuję bardzo, pozdrawiam, bądźcie zdrowi i do zobaczenia.